Ja przyszłam odebrać moje materiały. Wiem, że mój projektant już wszelkie wytyczne przysłał, co to ma być, jakie kolory, jakie barwy, jakie tynki.
Tak. Tak.
A powiem szczerze, że przyniosłam ze sobą kilka projektów, ponieważ są tu pewne kolory, które robią wrażenie, patrząc już, że tak powiem, właśnie na te wydruki. Aczkolwiek domyślam się, że są pewne przekłamania odnośnie kolorów, prawda?
Tak, z tymi niuansami. Mhm.
Więc podejrzewam, że ta szarość może okazać się ciemniejsza, jaśniejsza, cieplejsza, chłodniejsza.
Już postaram się to wszystko przedstawić Pani na naturalnych próbkach.
Tak jest. Dobrze.
Naturalnie z tym projektem ja również miałem okazję się zapoznać wcześniej, niemniej jednak to, co możemy w tej chwili obejrzeć tutaj, będzie zdecydowanie bardziej przemawiało do Pani z dwóch powodów.
Tak. Mhm. Tak? Mhm.
Pierwszy powód to to, że będziemy mieli naturalną kolorystykę, taką jak Pani będzie miała możliwość zobaczyć u siebie
I można dotknąć, jaka to jest struktura, prawda?
w mieszkaniu. I możemy sprawdzić od razu, jaka będzie struktura, co w przypadku dekoracji pozostaje bardzo istotnym elementem.
Mhm. I to jest ta glinka wenecka, tak?
To jest glinka wenecka, tak dokładnie.
I w którym miejscu jest ta glinka?
Będziemy ją mieli na panelu pod telewizorem.
Aha, czyli ta wypukłość na ścianie, ten prostokąt, tak?
Tak dokładnie, ten prostokąt, na którym będzie wisiała plazma, będzie...
Dobrze. A tutaj też widzę glinkę wenecką, tak?
Tak. Jest to ten sam produkt, jakkolwiek ten jest pozbawiony efektu połysku, czyli nie zawiera pigmentu perłowego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wszystko zależy, tak jak Pani powiedziałem, jeżeli mamy do czynienia z grą światła, tam będzie światło padało poprzez otwór okienny, co pozwoli wydobyć właśnie ten piękny połysk.
Mhm.
Tutaj w tym wypadku połysku nie będzie, jest to, jest to efekt matowy. Bardzo istotne przy doborze produktów jest to, aby jak najłatwiej można było zastosować je samemu, czyli otworzyć puszkę, ściągnąć ją z półki w sklepie, rozpocząć aplikację przy użyciu takich narzędzi, które najczęściej posiadamy w naszym domowym warsztacie, ewentualnie zakupić je za jak najmniejsze pieniążki, a jednocześnie uzyskać jak najlepszy efekt na ścianie.
Jakie kolory teraz są najmodniejsze?
Tak naprawdę te kolory, w których klient się czuje dobrze. Nie ma znaczenia, jaki kolor wymyśli projektant, jakkolwiek projekt będzie pięknie wyglądał na zewnątrz, to my będziemy mieszkali w tym mieszkaniu i to my musimy się tam dobrze czuć. Jeżeli to będzie sypialnia, starajmy się w jakiś sposób wyciszyć, uspokoić. Jeżeli to będzie pokój dla dziecka, starajmy się pobudzić to dziecko do jakiegoś działania, prawda, żywszym kolorem.
Mhm.
Jeżeli to będzie pokój dzienny, pokój telewizyjny, postarajmy się, aby gra kolorów nie, nie, nie odwracała naszej uwagi od, od telewizora, prawda, ponieważ on w tym wypadku będzie, będzie chaos, którego tak naprawdę chcemy uniknąć.
Czyli będzie chaos, jednym słowem.
Mamy się czuć dobrze.
Ale rozumiem, że jakieś trendy rok w rok są, prawda?
Tak, naturalnie, naturalnie. Jeżeli mówimy o zeszłych dwóch latach, były to trendy oparte o beże i brązy. Te dwa kolory bardzo ładnie ze sobą korelowały i tak naprawdę na projektach z lat dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym najwięcej będzie beży i brązy, brązów.
Mhm. A w tym roku?
Natomiast w, natomiast w tym roku mamy ostre zestawienia szarości i e, bardzo żywych kolorów, różu, fioletu.
Czyli tak jak u mnie w mieszkaniu.
W tym momencie bardzo modnymi są dekoracje pochodzenia włoskiego, dekoracje typu glinka wenecka, stiuk wenecki, trawertyn. Są to dekoracje postrzegane jako dekoracje z wysokiej półki, natomiast efekt końcowy, który uzyskujemy na ścianie, tworzy bardzo unikalne i bardzo przyjemne efekty. No i co najważniejsze, niepospolite efekty.
Panie Bartoszu, oprócz tego, że tynki, które stosujemy właśnie jako dekorację, wiem, że macie w ofercie także farby piaskowe, prawda?
Tak, dokładnie.
Tutaj.
W ofercie naszej firmy znajduje się farba piaskowa. Jest to produkt, który jest matowym produktem, który jest z kolei produktem zawierającym drobinki piasku. Ten piaseczek powoduje z dużej odległości wrażenie aksamitności ściany.
Mhm. Rozumiem. W którym miejscu zastosujemy go u mnie w mieszkaniu? Gdzie, gdzie Państwo zwykle polecają, żeby go zastosować?
Staramy się zastosować go na ścianach, na ścianach średnio nasłonecznionych.
Cóż jeszcze możemy zobaczyć tutaj u Państwa w ofercie?
W Pani...
Katalogów u nas dostatek.
Tak, katalogów Ci u nas dostatek.
Tak.
W Pani mieszkaniu zastosujemy jeszcze produkt, który nazywa się u nas stary tynk. W przypadku Pani mieszkania będzie to tynk stary i stylizowany na stary, gdzieś połamany, gdzieś uszczerbiony, ale jednocześnie wykończony lakierem, który z kolei będzie, będzie połyskliwy.
Gdzie klienci powinni stosować właśnie tego typu
Tak jak zostało e, przez pana Marka, pani projektanta, e, stworzone w projekcie, mm, najczęściej są to przedpokoje, garderoby, takie pomieszczenia, gdzie mm, ktoś, kto wejdzie, od razu widzi, że jest coś nietypowego w mieszkaniu, od razu widzi pewien styl e, na samym wejściu, prawda?
rzeczy? Tak?
Jeżeli chodzi o łazienkę, możemy z powodzeniem stosować dekorację typu stiuk wenecki. Z powodzeniem możemy również stosować dekorację typu trawertyn, natomiast tutaj warunkiem jakby koniecznym jest to, aby dekoracja nie była bezpośrednio narażona na działanie wody, czyli no nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tego typu produkt był na przykład pod prysznicem w miejscu, gdzie ciągle ta woda nam skrapla się czy kapie.